Jak sobie poradzi ten olej pięć W czterdzieści? Nowa bieżnia, nowy wałeczek, wlewamy olej. Olej jest rozgrzewany do temperatury stu dwudziestu pięciu stopni, bo to test olej premium, takie, które mogą być zastosowane w Mercedesie A czterdzieści pięć A M G. No i z deklaracji ten olej, y, Racing Ultra Performance pięć W czterdzieści, y, teraz jest oczywiście nadal podgrzewany. Olej rozgrzany i za chwilę ruszamy z testem. To jest to olej innowacyjny, który no, ma spełniać naprawdę bardzo wysokie wymagania właśnie w samochodach też mocno sportowych, nawet wyścigowych. Jest on na bazie mm, olei P A O. Teraz mamy opuszczanie dźwigni i nacisk około stu dwudziestu pięciu newtonów, obroty około czterystu. Tu słychać troszeczkę taki, taki hałas, można powiedzieć, że gdzieś związany jakby z tarciem, takie drobne wibracje. No ale na razie, na razie jest to stabilnie w miarę, więc zobaczmy co dalej. Natomiast ciekawostka, że ten olej też ma wysoką wartość H T H S. No i posiada w swoim składzie dodatki typu molibden i wolfram. To mnie bardzo zaciekawiło. Teraz mamy zmianę obrotów na około osiemset i nacisk około stu dwudziestu pięciu newtonów. A więc patrząc jakby na tę deklarację, to tutaj jakby kompletna formalność. Powinno być, tak powiem, przejść ten cały test, nawet na te około siedemset dwanaście newtonów, bo, bo jak najbardziej w sporcie, w takich track dayach na torze zdarza się, że idzie się gaz hamulec, gaz hamulec to są potężne siły nacisków, a więc taki olej powinien sobie bez problemów kompletnie radzić. Teraz mamy zmianę siły nacisku na około dwieście siedemdziesiąt dwa newtony i obroty około osiemset. Ten taki hałas jest tam w tle słyszalny. Natomiast jak na razie jest to w miarę stabilnie, ten film olejowy się gdzieś utrzymuje. Może być tam, że nieco postępuje zużycie, ale teraz tego po prostu nie, nie zobaczymy. Niemniej jednak istotne, zobaczmy, czy on dotrwa do, do pierwszego breakpointu, a kolejna rzecz, jak sobie poradzi z tym breakpointem. Pierwszym e, mamy właśnie tą fazę szóstą, pierwszy breakpoint, e, piętnastosekundowy, symulacja start-stop bądź zagaszenia i później uruchomienia silnika. To też taki jeden z krytycznych momentów, w których może dojść do zerwania filmu olejowego, ale tutaj jakoś się obronił, poradził, więc idzie dalej. To taki plusik dla tego oleju. Natomiast to jeszcze dużo, dużo przed nim, żeby faktycznie spełnił takie wymagania i te deklaracje marketingowe. E, mając niestety, niestety jednak dochodzi do zerwania się filmu olejowego, e, to przy sile nacisku około dwieście siedemdziesiąt dwa newtonów, faza siódma. Test oczywiście przerwany, czas do zerwania filmu olejowego to jedenaście minut i sześć sekund, faza siódma i siła nacisku około dwieście siedemdziesiąt dwa newtony. Czy tego spodziewałeś się po tym oleju? Skoro się tak wydarzyło, to dlaczego? Czy tak powinno być? A w następnym odcinku test tego oleju pięć W czterdzieści.